Cześć, witam Was w pierwszym odcinku cyklu Zaręczyny i co dalej. Dzisiaj porozmawiamy z panią Anią Dubiel, która jest wedding planerką i w branży weselnej siedzi już od dwudziestu lat.
dwadzieścia lat, zgadza się. Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o kolejności, o terminach, jak zacząć, od czego zacząć, właśnie od czego zacząć.
Od swoich marzeń, od tego, czego oczekujemy, od tego, jak ma wyglądać nasze wesele. Musimy sobie to wymyślić, zaplanować, sięgnąć wstecz do swojej głowy, do swoich pragnień. Każda dziewczynka jako mała dziewczynka szuka gdzieś w swojej główce, jak to ma wyglądać, ta piękna suknia, piękna sala. Panowie również marzą, więc szukamy sali, która spełni nasze oczekiwania. Musimy pomyśleć o liczbie gości, musimy się tym kierować, żeby była ta sala komfortowa, żeby można było ją dostosować do naszych potrzeb, do tego, aby ta dekoracja również mogła spełnić te oczekiwania. Więc chyba najpierw zaczynamy od sali.
Czyli wbrew pozorom nie zaczynamy planowania wesela od daty.
Hmm, raczej ta data jest też, też kluczowa, ale z reguły te wszystkie lokale, które chcemy odwiedzić, mają już coś. Tak, tak to, tak to zwykle bywa, że już te terminy są zajęte, więc mniej więcej oscylujemy wokół naszego terminu, ale musimy do tego podejść dosyć mocno elastycznie. Więc najlepiej zaplanować dwa, trzy terminy i zacząć rozpo-, rozpocząć poszukiwania sali.
Kiedy, kiedy w ogóle zacząć? Czy jest jakiś określony termin, w którym mówi?
Po zaręczynach <laughs> wydaje mi się, że znaczy, generalnie możemy zrobić plan długofalowy. Możemy pracować dwa lata wcześniej, bo tak się zajmuje terminy sal. Natomiast zdarzyło mi się robić wesele w dwa miesiące. Udało się.
Szybko.
Bywa i tak. Mhm. Mamy większe, większe pole manewru, jeśli pomyślimy o tym wcześniej, ponieważ później musimy sięgnąć po kolejną bardzo ważną rzecz, czyli poszukiwanie sukni ślubnej.
Dobrze.
To, ta, to też trwa dosyć długo.
Właśnie, czy rok wystarczy, czy lepiej zacząć wcześniej?
Wystarczy. Myślę, że wystarczy, natomiast jest to taki czas, który jest optymalny.
Mamy już y, suknię, bo garnitur, wydaje mi się, że możemy z tym troszeczkę poczekać.
Troszeczkę możemy poczekać. Tutaj akurat panowie mają większe pole manewru, więc na spokojnie możemy to odłożyć w czasie. Kluczowa jest sala, kluczowe bardzo jest odnalezienie dobrego fotografa, dobrego kamerzysty, ponieważ ci usługodawcy też mają zaklepane terminy, tak samo jak sala. Należy poszukać odpowiedniego zespołu muzycznego. Oprawa muzyczna, nie czarujmy się, jest najważniejsza na weselu. Więc od tego zaczynamy.
Pamiętając o tym, że mamy jeszcze do załatwienia sprawy w Urzędzie Stanu Cywilnego i przede wszystkim w Kościele, jeśli ślub odbywa się w Kościele.
No dobrze, czyli mamy podstawowe, powiedzmy, rzeczy, które mają nam zagwarantować dobrą zabawę, czyli zespół, salę, mamy już stylizację, mamy fotografa, kamerzystę.
Mhm.
I teraz udajemy się do kościoła, do Urzędu Stanu Cywilnego. Jeżeli ślub jest kościelny, to
To są najczęściej konkordatowe śluby. Dzisiaj modne jest organizowanie też ślubów w plenerze. Więc w zależności od tego, jakie mamy preferencje, jak chcemy, żeby to wyglądało, no musimy to bardzo wszystko spójnie i te daty dopasować do siebie. Bywa to kłopotliwe, uciążliwe, ale jest wykonalne absolutnie. Możemy to zrobić sami albo skorzystać z pomocy wedding planera. Natomiast sprawy urzędowe zawsze załatwiają młodzi, takie mamy w Polsce prawo, więc wszystkie sprawy urzędowe, ale ktoś nas może zawsze pokierować, żeby to wykonać szybko, sprawnie i bezboleśnie.
ślub w plenerze to nieco ryzykowne.
Ale coraz częściej praktykowane. Z ogromnym powodzeniem. Takich ślubów, pracowałam przy takich ślubach wielokrotnie i szczerze mówiąc, no bywają bajkowe.
Przybliżamy się już coraz bardziej do wesela, już y, krok kościoła, Urzędu Stanu Cywilnego jest za nami.
Mhm.
Co teraz?
Lista gości. Musimy wiedzieć, kogo chcemy gościć, z kim chcemy się bawić. Musimy pamiętać o kolejnych sprawach. Musimy przygotować piękny tort, zaplanować menu. No, mamy troszkę do, do pracy. Musimy pomyśleć o dekoracji, o kwiatach. Cały harmonogram najczęściej, najlepiej byłoby sobie uporządkować na samym początku, na samym wstępie, czyli kiedy mamy przygotowaną już salę, mamy zaklepane terminy, załatwiliśmy wszystkie formalności urzędowe, omówiliśmy z księdzem, jak ma wyglądać ślub i jaka to będzie data. Dobrze byłoby rozplanować to wszystko w czasie. Więc tak po kolei, według harmonogramu na konkretne miesiące, w zależności od tego, ile mamy tego czasu, jak sobie to rozplanowaliśmy. Bo wiadomo, jeśli mamy dwa miesiące, czy bardzo krótki okres, no to mamy na wariackich papierach, ale tak jak powiedziałam, jest to wykonalne.
Co z dekoracjami? Czy dużo wcześniej trzeba y, szukać jakiejś dekoratorki?
Nie zostawiajmy tego na ostatni moment. To też dosyć ważna decyzja i też może być nam ciężko w ostatnim momencie znaleźć taką dekoratorkę. Florystki najczęściej bazują na kwiatach sezonowych. Mamy bardzo różne okresy. Wiadomo, że w okresie Bożego Narodzenia zupełnie inaczej będzie wyglądała ta dekoracja. Jest to dosyć łatwiejsze do zorganizowania. Natomiast no, później w, w okresie letnim też mamy pełną dowolność, pełną ferię barw i, i kwiatów. Ale dobrze o tym pomyśleć stanowczo wcześniej.
Kwiaty, jak wchodzimy na salę, y, rzucają się w oczy, ale jest rzecz, która nie rzuca się w oczy, a wydaje mi się, że nie myślimy o tym w, To nie jest nasza pierwsza myśl, jak planujemy wesele. Obrączki. Kiedy się za to zabrać?
Obrączki. Często, tak jak filmowo, zapominamy o tych obrączkach. Obrączki myślę, że dobrze byłoby się pofatygować do jubilera na około pół roku wcześniej, ponieważ jeżeli wybierzemy proste obrączki klasyczne, jesteśmy w stanie to załatwić bardzo szybko. Ale w katalogach mamy miliony, miliony modeli i warto sobie wcześniej zaplanować taką wizytę jubilera.
Takie y, główne rzeczy, że tak powiem, y, przygotowaliśmy sobie wcześniej, zaplanowaliśmy. O czym najczęściej zapominają pary młode?
O wszystkim. <laughs> Dobrze pamiętać o takich bardzo prozaicznych rzeczach. Jeżeli mamy, często odbywają się na przykład poprawiny po weselu i tu się zaczynają schody, bo nie pamiętamy o takich prostych rzeczach. Nazajutrz mamy poprawiny, nie mamy sukienki, nie mamy butów, nie mamy czegoś, co... No, ciężko, żeby panna młoda wystąpiła w tej samej kreacji kolejnego dnia. Więc o takich prostych rzeczach trzeba pamiętać też wcześniej, żeby nie mieć stresu w ostatni dzień przed ślubem. Ale mamy do tego winietki, mamy tablicę gości, musimy ten stoły rozplanować, musimy zadbać o każdy dosłownie detal. A to wszystko właśnie trzeba zaplanować odpowiednio wcześniej. Po to ten cały harmonogram i po to ewentualnie współpraca z wedding planerem.
Jeśli nie korzystamy z usług wedding planera, kogo najlepiej poprosić o pomoc w przygotowaniach?
Osoby najbardziej doświadczone. <laughs> To znaczy, bardzo często pary młode korzystają po prostu z doświadczenia mam, z doświadczenia rodziny, rodziców. Ale też wiem, że ten czas się zmienia, troszkę zmieniają się tendencje, zmienia się moda. Mamy chcą oczywiście jak absolutnie najlepiej dla swoich dzieci, ale należy pamiętać, że to jest nasze wesele, to są nasze marzenia, więc słuchajmy siebie i starajmy się zaplanować to sami, podpierając się tylko troszeczkę, a nie bazując na doświadczeniach rodziny.
Marzenia bywają piękne, ale bywają też kosztowne. W jakich granicach możemy mówić o, o, o weselu, o budżecie, jaki musimy sobie zaplanować na wesele?
Ten budżet potrafi być bardzo płynny. Na początku, kiedy ustalamy termin sali, na pewno mamy pakiety weselne, bo każdy z lokali weselnych takie pakiety posiada. W zależności od tego, czy bazujemy na podstawowych pakietach, które tam zawierają powiedzmy trzy serwisy gorących posiłków, dobieramy do tego ciasta, stoły słodkie. Mamy całą, wiele, bardzo wiele możliwości. I ten budżet może się zaczynać bardzo tylko i wyłącznie skupić się na tym jednym pakiecie, ale możemy sięgnąć bardzo daleko, łącznie z helikopterem zrzucającym kwiaty z pokładu. <laughs>
To już naprawdę trzeba mieć taką bujną wyobraźnię, żeby, żeby...
Właściwie to ogranicza nas tylko wyobraźnia, a co za tym idzie budżet.
Jak dogadać się z, z menadżerami sali, z usługodawcami, jak ugryźć to, żeby oni zrobili tak, jak my tego chcemy, jak my tego oczekujemy?
Menedżer też człowiek. <laughs> Generalnie należy rozmawiać, należy pytać, zadać najbardziej tak zwane głupie pytania. One są kluczowe. Wtedy będziemy spokojni, że udało się wszystko. Po to, po to jest człowiek na konkretnym stanowisku, żeby nam tych informacji udzielić, żeby nas poprowadzić, żeby nam dać ten komfort, ten komfort psychiczny, że wszystko się uda.
Jak się przygotować przed takimi rozmowami, rozmowami z usługodawcami?
Tak jak dzisiaj się Pani przygotowała, czyli ym, powinna Pani zadać dokładnie te same pytania, które zadaje Pani mnie. E, należy zapytać o to, czy sala ma klimatyzację, czy mamy odpowiednią ilość chłodni, kiedy może wejść dekorator, e, jeśli mamy zewnętrznych dekoratorów, kiedy możemy, e, gdzie możemy na przykład umieścić dzieci, jeśli mamy taki, taki kącik dla dzieci. Takich pytań jest bardzo, bardzo dużo, ale należy je zadać wszystkie.
Jak znaleźć to, czego szukamy? Jak spełnić marzenie? Gdzie w ogóle możemy znaleźć takie informacje o salach, o usługodawcach? Gdzie, te, gdzie tego szukać?
Takich informacji w tym momencie pojawia się cała masa w internecie, ale dobrze jest wokół, w okolicy własnej zorientować się. Zresztą ludzie bywają na weselach, organizują wesela. Najczęściej pary młode też, no, to jest, to, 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 to jest taka grupa wiekowa, gdzie pojawiamy się na takich uroczystościach. Należy bazować na tym, gdzie nam rzeczywiście było dobrze, gdzie to jedzenie było dobre. Pamiętajmy o tym, że wesele każde jest inne, kompletnie. Pomimo tego, że scenariusz wesela wygląda podobnie, to każde jest kompletnie inne. Więc jeżeli założymy, że w tej sali będzie nam wygodnie, to musimy wziąć pod uwagę, że my możemy mieć inną oprawę muzyczną, inną dekorację i to nam zmienia charakter wesela. Ale trzeba zadbać o takie detale odpowiednio wcześnie. Znowu wracamy do harmonogramu.
Jak przygotować się na ewentualne jakieś pomyłki, wpadki?
Ale że one będą. Będą na każdym etapie i bardzo dobrze, niech tak się dzieje, bo to, to jest życie. To, to tutaj nic na sztywno, absolutnie. My chciałybyśmy to tak jako kobiety wy-, wyidealizować, żeby ta suknia była gładka, piękna, nic się nie odwinęło, żaden loczek. I tak z całą resztą rzeczy. Takich wpadek jest cała masa, ale po to jest obsługa wesela, po to są te takie ciche duchy dookoła nas, żeby to niwelować i żeby ten dzień był taki, jak sobie wymarzyliśmy. Więc nie należy się tym za bardzo przejmować, bo ktoś o to zadba, żeby tych wpadek było jak najmniej, albo przynajmniej zaczaruje rzeczywistość dookoła.
Cały czas mówimy o tym harmonogramie.
Ale jak przygotować go tak od A do Z, łącznie z planem tego najważniejszego dnia? Skąd czerpać inspiracje?
Polecam pracę z wedding plannerem właśnie, dlatego że doświadczenie wedding plannera pozwala nam mieć komfort psychiczny i mieć te wszystkie sprawy od A do Z załatwione, ponieważ w, w trakcie naszego wesela, kiedy musimy zaplanować to sami, to całe gro rzeczy przyjdzie nam do głowy nie przed weselem, po weselu. <laughs> Najczęściej mogliśmy to zrobić tak czy tak. A wedding planner podsunie nam pełne spektrum możliwości i zareaguje w momentach takich, w których nam będzie ciężko się skupić, czy będzie to problematyczne.
Jakie rady mogłaby Pani dać jako doświadczony wedding planner właściwie parom młodym, które startują dopiero z przygotowaniami ślubnymi, dopiero się zaręczyli, są jeszcze w tej euforii, <laughs> euforii zaręczyn?
Euforii. <laughs> Trwać tej euforii, bo ta euforia nas doprowadzi do cudownego finału, do pięknego wesela, do pięknego dnia ślubu. Nie poddawać się przede wszystkim, bo będą trudności na każdym etapie w przygotowaniach wesela. Ale wydaje mi się, że właśnie ta pomoc osób, które sobie dobierzemy do współpracy, czy będzie to wedding planner, czy będziemy prosić o pomoc rodziców, przyjaciółki, kogoś, kto już to wszystko przerobił na własnej skórze.
I myślę, że to, co Pani powiedziała, niech będzie takim podsumowaniem tutaj właśnie dla pary, że pamiętajcie, nie zaczynajcie od daty, <laughs> zacznijmy od sali, od ilości gości. I myślę, że to jest też ważne, żeby nie zapomnieć o sobie, tak? W tym, w tym wszystkim.
Przede wszystkim o sobie, a tak reasumując, no to szczęść Boże młodej parze.
<laughs>
<laughs> Po prostu.
Dokładnie. I szukajmy osób, które są doświadczone i nam pomogą. Nie musi to być...
Nie zostawajmy z tym sami, bo mamy oczywiście własne preferencje, chcemy, ale pozwólmy sobie troszkę pomóc.
Tak. To są takie złote rady właśnie dla par, które się zaręczyły i zaczynają swoją przygodę z przygotowaniami ślubnymi. Także Pani bardzo dziękuję za rozmowę, a Was zapraszam na kolejny odcinek cyklu Zaręczyny i co dalej.
Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia!